Hejka, z tej strony Radiusz. Ja dzisiaj z trasy jadę właśnie do Bełchatowa. Samiec Afol otworzył tam dokładnie miesiąc temu Brick Star Factory. Jadę zobaczyć, jak mu się wiedzie. Generalnie obiecałem, że jak zrobi się cieplej, to go odwiedzę, więc no, od paru dni mamy wczesne lato, więc no, ja należę do ludzi, którzy jak mówią, że coś zrobią, to to robią, więc dzisiaj widzimy się za chwilę w Bełchatowie w Brick Star Factory u samca Afola. Okej, słuchajcie, nawigacja właśnie oznajmiła mi bardzo miłym głosem, że jestem na miejscu. Bełchatów, Plac Narutowicza dwa, więc no, powinno to być gdzieś tutaj w okolicy. Idę się rozejrzeć.
Lokalizacja dosyć prestiżowa. Jestem na głównym deptaku Bełchatowa. Tu mijam numer sześć, jeden bank. Tutaj widzę drugi bank pod numerem czwartym, więc mam przeczucie, że jesteśmy blisko. Tutaj kolejne wystawki. No i mamy. Jest Brick Star Factory, wystawka z klocków. Tu na wystawce te kuferki wielkanocne robiące furorę, godziny otwarcia. No i zapraszam do środka. A co mamy w środku? Po pierwsze, różne gotowe pakieciki z klocków w przystępnych cenach. Tutaj mamy klocki na wagę, na górze te kuferki wielkanocne. Podczas mojej krótkiej wizyty sprzedało się ich kilka, więc myślę, że strzał w dziesiątkę. Zaraz obok miejsce do tworzenia własnych figurek tutaj z przygotowanych elementów. Własna taka pięcioelementowa figurka kosztuje szesnaście złotych, przy czym aktualnie jest promocja, że trzecia figurka jest za złotówkę, więc w sumie trzydzieści trzy złote za trzy figurki, jedna wychodzi po jedenaście złotych. Natomiast teraz przejdźmy do drugiego pomieszczenia, w którym odbywają się warsztaty budowania z klocków. Tutaj mamy przygotowane klocki, przygotowane stanowiska do budowania. O, tu moja czapka gdzieś się zapodziała, nieważne. Tak jak powiedziałem w ogóle na samym początku, sklep powstał równo miesiąc temu i jest to nowa inicjatywa. Natomiast same warsztaty, z tego co się dowiedziałem, odbywały się już wcześniej, tylko po prostu w innej lokalizacji. Generalnie zachęcam do udziału, bo z tego co się dowiedziałem, są jeszcze jakieś ostatnie miejsca na liście rezerwowej. A my wracamy już do części sklepowej. Tu mamy autora całego zamieszania, samca Afola. Tutaj jeszcze raz ten boksik wielkanocny.
No i tutaj taka mała wystawka z klocków. Oczywiście no, na pierwszym planie Barakuda. Tutaj mamy sporo różnych zestawów. Na górze kilka nówek. Moją uwagę przykuł kalendarz adwentowy Harry Pottera sprzed kilku lat, bodajże dwa tysiące dwudziestego czy dwudziestego pierwszego roku. Natomiast tutaj, tak jak mówię, całkiem fajnie prezentująca się wystawka. Jest co oglądać. Tu mamy złożony ten wieżowiec ze Spidermana, globus, tutaj zestaw z Miki i Mini. No, troszeczkę tutaj mniejszych zestawów, jakiś botanik. No i tutaj jeszcze ostatnie, co nam została, to gablotka z figurkami gotowymi do kupienia. Tutaj mamy troszeczkę rycerzy. Ja też zostałem poproszony, żeby stworzyć sobie trzy własne figurki według mojego projektu. Tutaj oto one. Dogadałem się z samcem Afolem, że za te figurki dostanie grosik na szczęście.
Ok, i słuchajcie, na zakończenie jeszcze mały suplement, mała dogrywka, ponieważ nie miałem przy sobie rzeczywistych pieniędzy. Zatrzymałem się wracając po drodze, rozmieniłem, mam ten grosik przygotowany, więc jak tylko się następnym razem będziemy widzieć, zostanie przekazany. No a ja zapraszam Was wszystkich, jak będziecie w Bełchatowie, to odwiedźcie Brick Star Factory, Plac Narutowicza dwa. Hejka!